Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym kupić coś do spożycia.
O, dobry dowcip mam.
Ale ja... Y...
Ile kucharek jest w Afryce?
A skąd ja to mogę wiedzieć? tysiąc sześćset pięćdziesiąt.
Co? Sześć. Tam gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść.
<laughs> Ale ja chciałem coś kupić do spożycia, ma pan?
Mam. Panie, masz pan tu, wiesz.
A jakie to mięso?
Baran.
Ale to jest napisane kurczak.
Jakoś się tak na pana zapatrzyłem.
A na ostro ta kanapka?
Panie, tempa, tempa jak noga stołowa.
No co pan mówi? Jest napisane na ostro.
Jezus, jakimś pan się tak w oko rzuca.
A ta kanapka jest tłusta?
Panie, tłusta, jak gruby, tłusty wieprz.
To czemu tu jest napisane chudy kurczak?
Tak, jak modelka z Etiopii. Panie, w ogóle idź pan stąd. Panie, idź pan, idź pan stąd. Idź pan.
No dobra.
Za dobra.
Do widzenia.
Jakie do widzenia? Nawet pan dzień dobry do końca nie powiedziałem, zresztą nie szczerze.
A z czym ta kanapka jest?
Nie z czym, tylko sikamy, panie Lennon.
Kurczak.
Panie, jak modelka z Etiopii. Panie, w ogóle idź pan stąd.
Dzięki.